Jak już wiemy, Polska zagra w barażach do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na początek mecz z Estonią, następnie z wygranym meczu Walia kontra Finlandia. Ale już w dzisiejszym odcinku to sprawdzimy, przyspieszymy ten proces i przesymulujemy trzy razy całą drabinkę baraży Polski do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Symulacja odbędzie się oczywiście w grze, jak już to się domyśliliście. No i zobaczymy, czy uda się to Euro awansować. A jeżeli takie odcinki Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, jakiś fajny komentarz, a już teraz nie przedłużam i zapraszam Was do odcinka. A więc tak, jesteśmy w naszej pierwszej symulacji, jeżeli mówimy o barażach reprezentacji Polski na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zobaczmy sobie sami tabelę, jest Walia Finlandia, jest Nowa Zelandia Polska, bo nie ma Estonii, ale mi się wydaje, że gwiazdkowo i tak ta Nowa Zelandia może być jakby większym po prostu wyzwaniem. Patrząc generalnie także na skład, jest Milik, Lewandowski, Zalewski, Frankowski. Ja bym tutaj porobił drobne roszady na sam początek, gdyż według mnie Wieteska mógłby wejść w stronę, znaczy za Kędziorę. Tutaj Frankowski dałbym go prędzej na tą pozycję. No i Zalewskiego też wymienił właśnie na Matiego Casha, wiesz, Mati Cash, no myślę, wydaje, że może nam pomóc. Tutaj za Skórasia wejdzie oczywiście Zalewski na ławeczkę. Czy ktoś jest ciekawy na ławce, kogo można byłoby tutaj jeszcze dać? Wydaje mi się, że nie, więc możemy zostać w teorii przy takim składzie na sam początek. I cóż, mm, przejdźmy sobie do dnia meczowego na pewno na początek. No i zobaczymy, jaki pierwszy wynik będzie w tym meczu. Polska kontra tutaj, to powiedzmy ta Estonia. I w pierwszym meczu trzy do zera dla Polaków, więc udało się tutaj wygrać. Bramki strzela Robert Lewandowski, Arkadiusz Milik oraz Szymański. No cóż, dwa strzały w, y, tutaj no Estończyków, dwie okazje, my sześć strzałów, pięć okazji, sześćdziesiąt procent posiadania piłki, co pokazuje taką, można powiedzieć, lekką dominację na pewno w tej symulacji. Więc no cóż, no chyba do finału się dojść udało. Zobaczmy, jak wyglądały także inne wyniki. Czy to już jest chyba finał, też mi się wydaje. Nie, tutaj dają dwa mecze, dobra. Więc zobaczmy tutaj, jak to wygląda. W pierwszym meczu Finlandia wygrała z Walią trzy do dwóch, czyli prawdopodobnie Polska może się zmierzyć z Finlandią w tym meczu, więc to może być także oczywiście ciekawe. Więc przejdźmy do kolejnego meczu, tym razem Finlandia kontra, znaczy tym razem Estonia z Polską, żeby był taki dokładniejszy ten wynik. No i tutaj trzy trzy, więc to widzimy, że tutaj już Polacy tak sobie dobrze nie poradzili w tym meczu. Bramki strzela Singh, Zalewski, Frankowski, Singh oraz y, Tulima, Zieliński, Frankowski, czyli Frankowski tutaj trochę tych bramek nastrzelał. Więc no cóż, no tutaj na pewno zawodnicy walczyli. No i teraz przed nami czas na ten wielki finał, który zagramy z Finlandią, która widzimy ma tutaj bramki strzelone na wyjeździe, więc tutaj był remis generalnie w tym dwumeczu, więc no cóż, to teraz się wszystko okaże, czy z Finlandią byśmy awansowali na Euro. No to będzie już na pewno ciekawe, więc cóż, no chwila prawdy. Dajmy sobie oczywiście... Jezus, nie zagraj mecz chciałem dać. Jezu, czemu zawsze to się musi dziać w tych sytuacjach? Dobra, więc widzimy się za chwilę, jak będziemy sobie po prostu patrzeć, co się w tym meczu ciekawego działo. Dobrze, tutaj będzie ta symulacja i cóż, zobaczymy, czy Polakom uda się pokonać Finland... Y, Finów, chyba tak to się mówi, i awansować na Euro. Na niebiesko oczywiście Finlandia, na biało są Polacy, więc cóż, my zaczynamy tutaj. Przy piłce już mamy Lewandowski jest gdzieś tutaj, dokładnie jest Milik. Aż się muszę napić wody. Jest yy, Milik Lewandowski. Mamy jeden do zera w dziesiątej minucie. Lewandowski strzela i prowadzimy jeden do zera i jesteśmy coraz bliżej awansu na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Drugi gol! Po czterech minutach druga bramka, Arkadiusz Milik. Co się dzieje? Czy tutaj będzie jakaś deklasacja w tym meczu? trzynaście minut i dwie bramki. Coś naprawdę niesamowitego. Teraz y, Finlandczycy przy piłce. Znowu, ale znowu Polacy i lecimy z kontrą. Czy to będzie zaraz jakieś szybkie trzy zero? No na razie idzie tutaj doskonale w tej symulacji, jak na dwudziestą minutę. Jest Lewandowski. Jesteśmy i broni tutaj Hradecki broni dokładnie w reprezentacji Finlandii. Mamy rzut rożny. Dośrodkowanie i mogła być bramka, ale znowu nic z tego nie ma, ale i tak no dominujemy w tym meczu i to bym powiedział, że nawet bardzo. Zobaczmy sobie posiadanie piłki mocno na stronę reprezentacji Polski, prawie siedemdziesiąt, już tutaj to powoli spada, widzimy, bo Finlandczycy częściej przy piłce teraz rozgrywają. Ale widzimy tutaj dynamicznie się wszystko zmienia, plan gry widzimy wygląda tak, ocena na razie najwyżej oceniony jest Lewandowski oraz Milik. I teraz y, znowu jesteśmy przy kontrze, przy piłce tutaj Matty Cash prawdopodobnie, jest teraz Arek Milik, Lewandowski, jak ta piłka chodzi w ogóle, to jest coś niesamowitego. No i cóż, pierwsza połowa prawdopodobnie skończy się takim wynikiem dwa do zera dla reprezentacji Polski, tak mi się przynajmniej wydaje, że tak powinno być, jeżeli sprawiedliwość istnieje. I broni teraz Wojciech Szczęsny, no i pierwsza połowa się kończy dokładnie, w pierwszej połowie wygrywamy dwa do zera, zobaczmy sobie te statystyki. pięćdziesiąt trzy procent posiadania piłki, od tyłu się wyrównało, bez strzału na razie Finlandia, najwyżej oceniony na ten moment Milik dziesięć zero. Więc to cóż, no zobaczymy jak to będzie wyglądało oczywiście dalej. No i druga połowa i zobaczymy, czy Polska tutaj awansuje oczywiście na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, ale wydaje mi się, że po takiej pierwszej połowie no to powinna być oczywiście formalność. Chociaż teraz widzimy, Finlandia atakuje, ale my przy piłce możemy sobie teraz na spokojnie rozgrywać. Jest Milik, jest Zieliński, jest Lewandowski, jest Milik! Ale broni Hradecki, no a to jest kolejny strzał już reprezentacji Polski. Więc to tak to po prostu wygląda. Zobaczmy sobie statystyki. No, Polacy już mają mniej posiadania piłki, no ale wiadomo, tutaj zaczynała Finlandia chyba tą połowę. I znowu my przy piłce. No i cóż, tutaj z tej akcji nic nie ma, no ale widzimy, że naprawdę Polskę trzeba pochwalić za ten mecz, gdyż z Finlandią idzie naprawdę no bardzo dobrze, bym nawet powiedział. Więc cóż, no ja mam nadzieję, że ten finał będzie dobrze i będzie tak w następnych symulacjach. Taką mam oczywiście nadzieję. No ale czy tak będzie, to zobaczymy, jak to się mawia. Teraz znowu przy piłce Polacy. Podanie do Lewandowskiego. Ale tracimy też piłkę, zostaje piętnaście minut. No i prawdopodobnie nic już z tej więcej z tej akcji nie będzie. Tak mi się przynajmniej wydaje, no nie ma nic z tej akcji i rzut wolny to jest dla reprezentacji Finlandii, więc zobaczymy, czy oni tutaj potrafią i będą próbowali nas zaskoczyć z tego stałego fragmentu gry. Więc chwila prawdy, strzela, ale broni tutaj Wojtek Szczęsny i no cóż, to te dwa zero zostanie szybko, mi się wydaje, zachowane.
Gdyż to jest ich pierwszy strzał dopiero w tym meczu. My już oddaliśmy siedem, z czego stworzyliśmy trzy okazje, stworzyliśmy trzy okazje. I czy będzie dośrodkowanie? Nie ma. Są podania, jest kolejna piłka, czy będzie trzy zero? Jest Robert Lewandowski, ale traci piłkę niestety. No i cóż, no ten mecz tak się zakończy wynikiem dwa do zera, została minuta, więc no to jest po prostu już formalność i na Euro reprezentacja polska jedzie, wygrywamy dwa do zera, szybkie trzy, dwie bramki w tym meczu. No i cóż, no w pierwszej symulacji udało się oczywiście awansować, więc jest to na pewno powód do dumy. Walia odpadła tutaj z Finlandią, zobaczmy statystyki zawodników. Najlepsi strzelcy to praktycznie sami Polacy, Lewandowski dwie bramki, Milik dwie bramki, Frankowski dwie bramki. Więc no cóż, no taki wynik na pewno cieszy, udało się tutaj po męczarniach nie, gdyż to praktycznie każdy mecz był dla nas łatwy, oprócz tego pierwszego remisu w tych pierwszych meczach, ale i tak uważam, że poszło naprawdę no bardzo jednym słowem dobrze. Więc cóż, no tak się prezentuje pierwsza symulacja, my przechodzimy już do drugiej i zobaczymy, jak tam reprezentacja Polski sobie poradzi i czy w dzisiejszym odcinku będą aż trzy awanse na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja jestem oczywiście jak najbardziej za. No i cóż, witam Was już w kolejnym tutaj Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego eliminacjach. Tutaj grupy się troszkę zamieniły, Finlandia, Polska, Estonia, Walia. Gdyż to po prostu nie da się to tak fajnie ustawić, żeby wszystko tutaj po prostu nam pasowało w tej symulacji, gdyż no jeszcze niestety E A nie wpadło, żeby to zmienić. Zespół tym razem nie zmieniamy, zobaczmy, jak to będzie szło nam z takim, jaki jest, więc cóż, znowu powtórka z rozrywki i znowu mecz z oczywiście Finlandią, więc w pierwszym meczu remis dwa do dwóch. Bramki strzela Pukki, Frankowski, Pukki oraz Szymański. Milik z kontuzją, więc prawdopodobnie nie mamy napastnika na następny mecz, więc to już jest troszkę niepokojące tutaj. Zobaczmy zespół, czy dokładnie Milik tam wypada z tej stąd. No i cóż, Świderski czy Piątek? Tutaj chyba no Świderskiemu damy zagrać, a na ławkę tutaj sobie niech idzie Matty Cash. No cóż, no niestety Milik odpada już w pierwszym meczu, tym prawdopodobnie jednym z ważniejszych. No i cóż, drugi mecz z Finlandią. Zobaczymy, czy uda się teraz w końcu wygrać. Wygrywamy trzy do zera naprawdę na spokoju, no i Szymański z hat-trickiem, a to jest naprawdę bardzo duże według mnie zaskoczenie, gdyż udaje się naprawdę bardzo łatwo mecz wygrać. pięć do dwóch w tej symulacji, no i zobaczymy, czy zmierzymy się z Walią w tym wielkim finale, czy może Estonia jakimś cudem awansowała. Nie tym razem, Walia cztery do jednego w dwumeczu wygrywamy pięć do dwóch, czyli no dwie drużyny, które lubią strzelać bramki z tego co widać. Więc no cóż, teraz się wszystko okaże i przed nami mecz finałowy, tym razem oczywiście z reprezentacją yy, Walii. Więc cóż, tutaj nie będziemy może aż tak przedłużać, gdyż jeszcze przed nami trzecia symulacja, więc cóż, no chwila prawdy, czy Polska tej wygra z Walią i awansuje na Euro? Niestety nie, czyli w drugiej symulacji się nie udaje, z bramkami Lewandowski, Johnson oraz Johnson. No i cóż, druga symulacja, tym razem nie awansujemy, taka można powiedzieć już tutaj naprawdę szybka.
No cóż, no mogło być na pewno lepiej, no ale z Finlandią graliśmy, udało się awansować. Bramki najwięcej, bramek najwięcej ma Szymański, cztery w trzech meczach, więc to i tak jakieś osiągnięcie, więc no cóż, no tak kończymy tą drugą symulację. No tutaj szczerze mówiąc zaskoczony, no z Walią jeszcze ani razu nie graliśmy, teraz pierwszy raz zagraliśmy, przegrywałem, więc no troszkę tutaj no nieciekawie, no ale cóż, przed nami trzecia symulacja, mam nadzieję, że skończymy z bilansem dwa do jednego, nie jeden do dwóch yy, tą symulację, więc to cóż, no widzimy się zaraz już w trzeciej symulacji. No i tym razem zaczynamy od meczu z Walią. Tutaj zróbmy sobie te zmiany w składzie, które nam pomogły w pierwszej symulacji, czyli mówiąc krótko, Wieteska wskakuje tutaj. Ej, la, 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 la. Zalewski zmienia tej pozycję z Frankowskim. I on zmienia Skórasia, a Skórasia zmieni Mati Cash. I tak mi się wydaje, że teraz powinniśmy awansować. Znowu mecz z Walią, tym razem no pierwszy przegrany. Więc chwila prawdy, czy w pierwszym meczu uda nam się Walijczyków pokonać. Wygrywamy trzy do zera, więc już awans jest praktycznie pewny. Lewandowski, Lewandowski oraz Szymański, czyli Walia na kolanach. No i możemy teraz liczyć na to, że naprawdę się uda fajnie awansować. A Finlandia remisuje z Estonią, czyli no i tak mi się wydaje, że pewnie awansują, ale no mniejsza z tym. Najwięcej bramek na razie Robert Lewandowski. No i przed nami drugi mecz z Walią i czy tutaj uda się Walię znowu pokonać? Wygrywamy jeden do zera skromnie, a cztery zero. O Jezu, grałem bez Lewandowskiego w finale z czerwoną kartką, ale w dwumeczu wygrywamy z Walią cztery do zera. No i zobaczmy, z kim będziemy grali w finale, czyli znowu Finlandia, czyli powtórka z pierwszej symulacji cztery zero, cztery jeden, więc tutaj też dużo bramek oczywiście było. No ale niestety ile by ich nie było, to gramy z atakiem Świderski oraz Milik następne mecze, więc no tak to wygląda. No i cóż, no piątek, wielki powrót na ławkę. No to co? No to przechodzimy do finału. No i przekonajmy się, jak to się oczywiście skończy. Więc chwila prawdy, czy awansujemy drugi raz na Euro? Awansujemy, trzy do dwóch wygrywamy, czyli jest całe szczęście ten bilans dwa do jednego. Milik, Frankowski oraz Szymański z bramkami, a tutaj Olia oraz y, Jan Palo, Jan Paweł, więc z bramkami się udaje, więc no cóż, no, trzy symulacje, dwa razy awansowaliśmy, co dla według mnie naprawdę nie jest złym wynikiem. Najwięcej bramek właśnie ten zawodnik, później Lewandowski, Frankowski, Szymański, Milik. Więc no cóż, ja naprawdę uważam, że nie ma źle z tą symulacją, udało się wygrać wiele naprawdę, no w tym przypadku y, ważnych meczy, więc cóż, no ja mam oczywiście nadzieję, że odcinek wam się spodobał, już i tak to zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. No i cóż, no napiszcie, jak wy obstawiacie szanse Polaków w barażach na, do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. No według mnie szanse jakieś są, grupa także ciężka, no ale to też już symulowaliśmy i wiemy, jak się skończyło, więc cóż, więc ja wam jeszcze raz oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie. No i co, no, fajna symulacja, słyszymy się w kolejnych odcinkach, do usłyszenia i cześć!